Po prostu nie do uwierzenia, jak wszystko wokół nas się zmienia. Zmienia się moda, zmienia linia, zmienia się model i opinia, zmienia się ilość, zmienia jakość, wszystko się jakoś zmienia, psiakość. Weźmy na przykład fakt banalny. Ja już czas jakiś kurtkę mam, no więc zanoszę ją do pralni, by wywabili parę plam. 30 zł. Ja nie gderam, ja się melduję, ja odbieram. I to już nie jest to, co było. Coś się w niej jakby odmieniło. Tu się coś strzępi, tam się pruje, tutaj za dużo, tam brakuje. Gdzie była patka, nie ma patki, spod pachy wyszło trochę watki, guzików zgnietli mi połowę i tylko plamy są jak nowe. Mogą mnie przekonywać siłą, a to już nie jest to, co było. Składałem jakiś czas gotówkę, by w końcu nową mieć lodówkę. Wchodzę do sklepu, demonstrują model, nic dodać ani ująć. Działa bez żadnej fanaberii. Mrozi panie jak w lutym na Syberii. W domu się robi wieża Babel, ja mówię cisza. Włączam kabel i to już nie jest to, co było. Coś się w niej jakby odmieniło, coś zasyczało, po czym naraz buchnęła z wnętrza jakaś para i nagle ja się orientuję, że już nie mrozi, a gotuje. I że zmienioną mam cudownie lodówkę w elektrociepłownię. No, jakoś tak wstyd mi się zrobiło, że to już nie jest to, co było. Poznałem dziewczę. Wprost poemat. Na świecie drugiej takiej nie ma. Była mi żabką, była rybką, kafelkiem z pieca, z okna szybką. Co zaś dotyczy innych gierek, wprost erotyczny uniwerek. Gdy miłość mi dawała z pasją, ach, nie zapomnę tamtych scen. Mogłem całować raz po raz ją i imię wołać jej przez sen. Ach, jakżem pieścił, jakżem płonął. Dziś pani ta jest moją żoną i to już nie jest to, co było. Coś się w niej jakby odmieniło. Tu się coś strzępi, tam się pruje, tutaj za dużo, tam brakuje. Już widać na niej każdy pyłek. To już nie rozkosz jest, a wysiłek. To już nie Wenus ani Ewa. Po prostu żyć się odechciewa. I chociaż się przymuszam, siłą, nie, to już nie jest to, co było.